A, a, gdzie jestem? Gdzie są wszyscy ludzie? Co się stało z moim samolotem? Czemu to jest tak mnóstwo krwi w ogóle? Nie wiem, podążę tą krwią. Tutaj. Kapitana też nie ma. Dobra, jest skrzynia. Mięso, woda i mleko. Nie, zatruta. Rozgniła. Nie. O, wypiję to mleko. O, czuję się jak nowonarodzony. Dobra, idę tą ścieżką. Muszę znaleźć jakichś ludzi. O. Zbieram trochę jagód. Strasznie głodny jestem. Zjem wszystko. Ta burza. Deszczem. Jakieś jeziorko. O. No szybko. No, jedzenie mi się skończyło. Nie chce mi się wracać. Gdzie tam jakąś wioskę. Wygląda na opuszczoną. Muszę tam się udać. Może jacyś ludzie tam będą. Jakiś dziwny grób. Krzywy. Ta krew po bokach. Dobra, płynę tam. Taka dziwna dziura. Na pewno nie jest naturalna. Jak ktoś ją wykopał. To po co? Dobra, idę dalej. Zbiorę sobie trochę pszenicy.
<sighs> Tego nie potrzebuję. A, tu jest cieplutko. Dobra, zrobię chleb i idę dalej. Tu jakaś dziura. Idę tam. Jakiś obraz. Krew chyba tam prowadzi. Nie wiem, idę tam zaraz. Też jest krew. I tak akwarium duże. Paręnaście lat temu, albo set lat temu pewnie tu były jakieś ryby. Tak to już pozdychały. Wiedziałem, że coś tu jest. Jest tu krew i pajęczyna. Mrocznie tu. Bardzo. To czaszka szkieleta. Jest tu świeczka. Krem. Dobra, mam wyjście. Dobra, w prawo czy w lewo? Dobra. Idę pierw w lewo. Może będzie łóżko, to się prześpię. O, drzwi otwarte. Dobra, idę spać. Och. O! O, jak fajnie teraz. Fajna pogoda. I tam jakiś zamek jest. Dobra, idę dalej. Ja tam w prawo. Zobaczyć ten domek. Może coś tam będzie. Hmm, książka. Ciekawe, co, co to jest. Strzeż się. Dlaczego mam się strzec? Ciekawe, co ta książka miała na myśli. I o co z nim chodzi. Co ją w ogóle napisał i po co? No dobra, nieważne. Tu jakiś portal jest. Dobra, idę dalej. Hmm. Jest jakiś domek. Zero pajęczyn. Jeszcze konie. Wygląda, jakby ktoś tu mieszkał.
Czy te rzeczy w beczkach? Coś tu ewidentnie mieszka. Ten stojak. Dobra, idę dalej. I ten magazyn. Dobra, nie zaglądam tutaj. To jakiś kolejny domek. Enchanting. To był chyba jakiś stary sklep. No, na stówę. Jakieś stare budowle. Dobra, idę na górę. Witaj w mglistym wzgórzu. Również witam. Dobra, teraz w prawo czy w lewo? Idę w lewo. Otwarta furtka. To już bardziej wiesz, że ktoś tu mieszka. I te, te pszenica. Mnóstwo tego jest. Ale fajny tunel. Jakieś stare ognisko. Nie, tutaj ludzie siedzieli. Ci, którzy tutaj żyli. Chyba dawno temu. Te żółwie pewnie mają ze sto coś lat. Ta ryba. Pierwszy raz ją widzę na własne oczy. Ten domek. Trochę tutaj pusto. To siano. Karuzela. Ciekawe, czy dalej działa. Coś mi się wydaje, że ktoś tu chyba żyje. Hmm. Dobra, idę spalić ten domek. Pogoda się zmienia. Ja bym opętana tylko wzgórze jest. Puk, puk. Halo, jest tam kto? Puk, puk.
O mój Boże, nie widziałem tutaj nikogo nowego od lat. Wejdź, proszę, wejdź, wejdź.
Um, cześć, jestem byłym agentem F B I. Miałem wypadek samolotowy. I idąc y, pewną ścieżką, doszłem aż do ciebie.
Nie wierzę. Ja jestem pastorem z Mglistego Wzgórza. Mam nadzieję, że nie stało ci się nic poważnego.
Raczej mi się nic nie stało, ale jestem za to bardzo głodny.
O, dobrze, to daj mi chwilę, przyniosę ci parę rzeczy do przetrwania, a potem pójdę cię oprowadzić po okolicy.
Okej, to ja sobie tu siądę.
Momencik. Proszę, tutaj takie skromne rzeczy dla ciebie.
O, dziękuję bardzo.
Myślę, że poradzisz sobie z nimi.
Na pewno się przydadzą.
Dobrze, więc jeżeli jesteś gotów, to chodźmy.
Okej. Em, a co to jest?
Um, <laughs> Niestety nie wiem, co to jest, bo to już było tutaj, zanim ja się pojawiłem, więc niestety nie mogę ci odpowiedzieć na to pytanie. Ale chodźmy dalej, tu już wiem, co się znajduje.
Dobrze, dobrze.
Tutaj mamy naszą stajnię, wszystkie nasze wierzchowce. Możesz z nich skorzystać, kiedy tylko chcesz.
No, fajne te konie. Na pewno się przydadzą.
Mm, idąc tędy, możesz zobaczyć nasze pozostałości po dawnych mieszkańcach. Tutaj jest nasza lokalna fontanna po naszym rzeźbiarzu. Nadal wciąż ładna.
Mm. No.
Tutaj kawałek dalej mamy huśtawkę. Wciąż stara, ale jara, że tak powiem. Chodźmy sobie usiąść, proszę.
No. Fajnie wygląda.
To miejsce ogółem jest nawiedzane od wieków przez złego ducha i nie dzieją się tutaj dobre rzeczy. Wszyscy mieszkańcy uciekli stąd i jest tutaj totalna pustka.
To brzmi niepokojąco. Dlaczego tutaj zostałeś?
Jak już wiesz, jestem pastorem i zostałem tutaj chronić to miejsce przed złem tego ducha. A teraz może mniej tego gadania i chodźmy dalej, bo to nie wszystko.
Okej.
Tutaj jest kawałek naszego małego dworku z dawnych lat. A tutaj możesz zobaczyć y, zamek, dawny zamek po naszym królu. Niestety y, jest z nim związana zła historia. Kiedyś panowało tu dobro, aż do momentu, kiedy pojawił się zły duch i zabił tego naszego króla.
Em, jest mi strasznie przykro. A da się tego ducha jakoś zabić?
Według legendy pewnego dnia pojawi się wybraniec, który odnajdzie mityczny totem, którym zabije złego ducha i odnowi dobro na tej ziemi.
Brzmi ciekawie. Może to jestem ja.
Kto wie. A teraz chodźmy już spać. Robi się powoli późno.
Okej. Ładnie tutaj, no.
Ta wioska miała już swoje złote czasy. Dobrze, zapraszam, zapraszam.
Ja mam jeszcze jedno pytanie. Jest tu ktoś jeszcze oprócz ciebie?
Tak, był tutaj jeszcze jeden człowiek, był rzemieślnikiem, ale nie widziałem go od bardzo dawna i nie wiem, co się z nim dzieje.
Um, no dobra, no to chodź spać może.
Racja. To dobranoc.
Dobranoc. Y, gdzie ja jestem? Ale to wysoko. Co to jest w ogóle za miejsce? Ja nie wiem. Mrocznie tu. Trochę. Nawet bardzo. Co to w ogóle są za posągi? Przypominają jakichś wieśniaków. Yy, ci jacyś strażnicy. Chyba są nieżywi. Całe szczęście. Dobra. Muszę zejść na dół. Czy coś tu będzie. Kurde, co to za miejsce? Kim ty jesteś w ogóle?